Same przysiady. Uwaga, jedziemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Szeroki rozkrok. Uwaga, jedziemy. Hop, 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 hop. Powoli, żeby sobie nie skręcić kręgosłupa. 4, 3, 2, 1. I jeszcze. Przysiadami, pogłębianie. Hop, niżej, niżej, niżej. Hop. Jeszcze. 4, 3, 2. I przysiady same. I 8. Hop. Bok, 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 bok. Jeszcze. Hop, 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 hop. I przód. I bok, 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 bok. Hop, hop. Napięte brzuchy. Słuchajcie, bardzo pracują teraz brzuchy. I skośne, i proste. Hop, hop, hop. I przód, i bok, bok, bok. 8. Maty, maty, maty. Wreszcie. Dobrze. Hop, hop. Pogłębiamy w górze, prostą i 4, 3, 2. Opieramy się na jednym przedramieniu. Uwaga i 8, 7. Leciutki tylko, leciutko. Hop, hop, hop. I pogłębiamy w górze. Hop. I jedzie. Hop, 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 hop. Jedna noga na środek, jedna ręka na środek gymsticka. Uwaga. Druga ręka prostujemy. I hop, hop, do dołu, góra, hop, hop, hop. I co robimy? Pogłębiamy. Hop, hop. Prosta noga, hop, hop. I zginamy nogę, tą w górze, uwaga. 8, 7, 6, hop, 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 hop. Jeszcze chwilę. 4, 3, 2. I noga zgięta do dołu, góra. Hop, hop, hop. Jeszcze. Hop i góra, dół. Hop, hop, hop i góra. I pogłębiasz, i pogłębiasz. Hop, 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 hop.
Hop, do góry, góra, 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 odpocznij. Siadamy na bioderka. Same biodra, same biodra. Chodzą i do góry pojedyncze. 8, 7, 6, 5, jeszcze chwilę. Widzę wszystkich. Hop, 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 pogłębiamy. 8. Jeszcze chwilę. Hej! Do roboty, Marylka. Hop. Ostatnie 4, 4. Hop, hop. I ostatnie 4, 4, 3, 2. Raz, odpocznij. Zmiana nogi. Ta jedna to była, teraz jest druga. Dziewczynki, jedziemy, uwaga. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Uwaga, na jedno ramię się opieramy i leciutko do boku ciągniemy. 8, 7, 6, 5, jeszcze 4, 4, 3, 2. I pogłębiamy w górze. 8 na dwóch i dwa ramionka na dole. Hop, dasz radę. Prosta. Mariolka. Prosta, prosta, prosta. I zginamy nogę w górze. Uwaga. 4, 3, 2, super. I zgiętą do góry pogłębiamy. 8, 7, 6, 5. Ja wszystkich widzę. 4, 3, Agnieszka, zgięta. I zginamy nóżkę jeszcze raz. 8. Beatka, bardzo proszę. Do roboty. Hop, nie ma, nie druga noga. Hop, hop, hop i cy. Hop, hop. Niżej, Ola. Hop, hop. Jeszcze niżej, jeszcze. Jedziemy. 8, 7, 6, 5. Dasz radę. 4, 3, 2. Ostatnie 8, obiecuję. Naprawdę, ostatnie 8. Nie oszukuję, nie oszukuję. Hop, hop, hop. Jeszcze tylko 4, obiecałam. 4, 3, 2, 1. Odpocznij. Obiecałam, widzicie, jestem prawdomówna. Dziewczynki, to teraz siadamy wszystkie na lewy pośladek. Mocno pogłębiamy.
Hop, hop, hop. Jeszcze mocniej pogłębiamy. 4, 3, 2, 1. Powolutku się przenosimy. Na drugą stronę. Hop, hop. Jeszcze niżej. 4, 3, 2, 1. Odpocznij. Hop. Jeszcze chwilę. 8, 7, 6, 5. Jeszcze chwilę. 4, 3, 2. Agnieszka, ja cię widzę. Same ręce w górę. 8, 7, 6, 5. Wszystkich widzę. 4, 3, 2. Pogłębiamy w górze. Kasia, jestem blisko. Hop, patrzysz w dół, w dół. Pośladki zawsze zbieramy, żeby też pracowały. Hop, <laughs> zawsze są zbierane. Pogłębiamy. 8. Hop, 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 hop. Jeszcze chwilę. 4. Hop, hop. I ręce do siebie i wypychamy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 2 wypychamy i 2 do dołu, dobrze? Hop, zaczynamy. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3. Pojedyncze. Hop, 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 hop. 4, 3, 2, 1. Leżenie tyłem.
Well, it's the microphone checker. What you get wise, no need to worry about the size.
3,
Other guys tell lies about their flies, but I'm the man with the.
2, 1. Jeszcze. 4, 3, 2, 1. Odpocznij. Gymstick za siebie. Na ramionka. I 8, 7,
So let's get cooler than the average man. We can't stop aggression through the master plan. And when I flip and trip and hit notes like a pimp, I let it whip.
6. Trzymamy brzuchem. Pępek przy kręgosłupie.
Connide and tried when I walk kinda slide.
8, 7, 6.
I won't need a guide. With you on my side, I can rock the spot with Glocks and whatnot, but it's all on stop.
Ja chcę wszystkich widzieć. 5. Kasia, jedziesz. 4, 3,
You're my soul. I keep it shining everywhere I
2. Jeszcze tylko chwileczkę. Hop, jeszcze moment.
There's a party, y'all.
I 8, Hop, hop, hop. Oddychamy, brzuch schowany, pępek przy kręgosłupie. Hop. 4, 3, ku mamie nie powinien. Hop, hop. I uwaga na jedną stronę. 8, 7, 6, 5. Pogłębiamy. Hop, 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 hop. 4 proste. 8, 7, dasz radę, dasz radę. Hop, hop, pogłębiamy. 4, oddech, uśmiechy, uśmiechy, hop, hop. Agnieszka, ja widzę, hop, hop. I druga strona. 8, hop, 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 hop. I po dwa. Uwaga, przód, przód i pogłębiamy. Hop, hop, hop i bok. Pojedynczy. Hop, hop, pogłębiamy. Hop, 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 przód pojedyncze. 8, 7, pogłębiamy. Hop, hop, hop i bok.